Mili Państwo, witam i zapraszam, jak mawiają przedstawiciele handlowi. Witam i zapraszam w dniu maszynisty oraz w dniu bluesa, bo to dzień urodzin B.B. Kinga. No i proszę łaskawie nie przeoczyć, iż dziś również jest Europejski Tydzień Zrównoważonego Transportu. Proszę tego nie przeoczyć, zwłaszcza wtedy, kiedy stoją Państwo w korkach albo wygniotą się Państwo w tramwaju. Żeby jedno święto pożenić jakoś z drugim, a drugie z trzecim, powołam się na Jonasza Koftę, który pisał: blues minus średnio jest, wiąże człowiek koniec z końcem, blues minus smutno mnie, że nie jestem przepięknym łabędziem, popłynąłbym sobie gdzieś po eleganckim stawie, blues minus smutno mnie, chyba jeszcze jedno piwko zaprawię. Historia 16 września odsyła nas do dziejów motoryzacji, bowiem to właśnie tego dnia w roku 1908 Amerykanin William Durant stworzył firmę, którą nazwał General Motors. Wydał na ten cel uciłane $2000. Sam Durant nienawidził samochodów. Uważał, że są hałaśliwe, śmierdzące i niebezpieczne. Kochał za to powozy konne. A przecież to właśnie na samochodach miał się w przyszłości dorobić fortuny. Na razie w przemyśle samochodowym w Stanach Zjednoczonych panował bałagan. Istniało tam 45 firm, z których większość sprzedawała zaledwie kilka samochodów rocznie, a niektóre z tych firm miały nieprzyjemny zwyczaj przyjmowania zaliczek od klientów, a następnie wycofywania się z biznesu i znikania z gotówką. Takich obyczajów nie praktykowała jednak firma samochodowa Henry'ego Forda, z tym, że miała ona pewien mankament, przynajmniej w oczach Williama Duranta, ponieważ Ford specjalizował się w masowym produkowaniu jednego modelu, na przykład Forda T, który jak wiadomo poruszył Stany Zjednoczone w sensie jak najbardziej dosłownym. Durant pomyślał, że czasy jednego samochodu dla każdego Amerykanina odchodzą w przeszłość i że należy produkować szeroką gamę rozmaitych samochodów dla bardzo różnych odbiorców. Dlatego zamiast jednej taśmy produkcyjnej Forda postawił na sieć małych firemek, które będą produkowały u siebie, na miejscu, ale pod jego kierownictwem bardzo różne samochody, takie jak Oldsmobile, Cadillaki czy Pontiaki. Koncepcja była generalnie słuszna i sprawdziła się na rynku, z tym, że poza koncepcją Mr. Durant wykazywał żałosne braki w umiejętnościach organizatorskich i finansowych, w związku z czym odsunięto go od prowadzenia coraz silniej rozrastającej się firmy o nazwie General Motors i swoje ostatnie lata Mr. Durant spędził na zarządzaniu niewielką kręgielnią. Ostatecznie nie stało się nic tak znowu nadzwyczajnego. U nas też wielu biznesmenów ląduje na podobnej posadzie, nad czym ubolewa cały naród, w tym także Wiesław Kot.